Najczęstszą wadą serca, którą rozpoznajemy u dzieci, jest ubytek w przegrodzie międzykomorowej. To jest ubytek między lewą komorą a prawą komorą. Poprzez to, że w lewej komorze mamy wysokie ciśnienie, czyli u pacjenta dorosłego jest to mniej więcej około stu dwudziestu milimetrów słupa rtęci, natomiast w prawej komorze mamy ciśnienie około dwudziestu milimetrów słupa rtęci, to naturalnym gradientem ciśnień dochodzi do przepływu krwi z tej lewej komory do prawej komory i w konsekwencji doprowadza to do przeciążenia głównie lewej komory i wymaga jakiejś formy leczenia. Przy czym ubytek w przegrodzie międzykomorowej w zdecydowanej większości przypadków, ten ubytek izolowany, leczy się sam, czyli w zdecydowanej większości przypadków dochodzi do spontanicznego zarośnięcia tychże ubytków. Natomiast u tych pacjentów, u których nie dojdzie do tego zarośnięcia, w większości przypadków należy wykonać leczenie chirurgiczne, czyli wszycia łaty najczęściej oddzielające te obie komory po to, by do tego przecieku nie dochodziło. Natomiast dzięki rozwojowi medycyny aktualnie u części pacjentów jesteśmy w stanie te ubytki zamknąć w sposób przezskórny, czyli nie ma wówczas konieczności otwierania serca, a więc nie ma konieczności wykonywania krążenia pozaustrojowego, tylko my jako kardiolodzy interwencyjni poprzez nakłucie naczyń w pachwinie bądź też w szyi wprowadzamy specjalne implanty, przy pomocy których zamykamy te ubytki. Te ubytki. Podobnie rzecz się ma z ubytkiem w przegrodzie międzyprzedsionkowej, czyli tak jak mamy przegrodę międzykomorową, to wyżej w sercu, między przedsionkami, lewym przedsionkiem i prawym przedsionkiem, również istnieje przegroda, która dzieli te dwie jamy i do, w niektórych sytuacjach dochodzi do, do takiego stanu, że na różnej wysokości, w różnych miejscach tej przegrody międzyprzedsionkowej występuje ubytek, dziura. Tu jest troszeczkę inaczej niż w przypadku przegrody międzykomorowej, gdyż w zdecydowanej większości przypadków, aż mniej więcej w siedemdziesięciu procentach przypadków, my jako kardiolodzy interwencyjni zamykamy te ubytki bez otwierania klatki piersiowej przy pomocy specjalnych implantów. Natomiast te ubytki, które są z naszej perspektywy zlokalizowane niekorzystnie, nadal zamykane są w sposób klasyczny, czyli w sposób kardiochirurgiczny z użyciem krążenia pozaustrojowego.